Hejka, cześć i czołem. Witam z powrotem na moim kanale. Nie było mnie trochę, bo dwa miesiące, ale streamki dalej w grze. Codziennie od około siedemnastej do dwudziestej trzeciej, no czasem dłużej, więc zapraszam, jak komuś się chce. Chętnie zawsze pomogę, udzielę odpowiedzi na pytania i wspomogę wiedzą. Ewentualnie coś w grze, jak jest, jesteście na serwerze Sekura. No, ale wracając do serii, yy, nagrywałem cały czas jakieś klipy, jak cokolwiek ciekawszego się działo, więc chcę wam je dzisiaj przedstawić, pokazać, jak postać się rozwinęła przez te dwa miesiące. Yy, no i w sumie tyle, więc przejdźmy do nagrania. O jest! Co to za drop?
O kurwa.
Co? Co?
Patrz! Fiendish, kurwa!
Dopiero co wywołał.
Jaki
Wywołał Fiendisha.
Chorem wywołałem, pamiętaj o tym.
Z chorem, tak?
Ale co, spawko?
Nie, jeszcze nie wiemy. Ale jest to nawet w tym samym miejscu chyba. Jest!
Soul Prism i Soul. No! No. O nie! Tak.
To nie zmieniło się za wiele na pewno.
Uf, ale się zaświeciłeś. Ja też, kurwa.
Mhm.
Ech.
Mieli druida.
Próbujesz?
Co ten Grim Reaper? Co to było?
Tam z dobrego humoru. <laughs> Za półtora, człowieku, za półtora to się potem.
Co? Ej, co jest? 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 Forbidden Fruit, co to?
Złoto?
Co?
O, złoto.
Jak?
Złoto.
Forbidden Fruit.
To jest...
No.
Kurwa, to jest jakiś...
Do czegoś tam to było.
To jakiś konfident.
To jest nic nie warte chyba.
To jest...
Co jest? Koleś padł. O! Level up. Znaczy nie level up, tylko ten, distance.
Ale to czekaj, co ma gildia wspólnego z D C-kiem? What? Co to było? No tak, nie postawię tego. Gnomlegi! Gnomlegi! Wow, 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 wow. Pair of Dreamwalkers! Dopiero co je sprzedałem z tej postaci. What? No właśnie, to jest też głupie, że ja nie gram nad tą postacią. Dobra. Nie chcecie bić, to ja se idę. Co? What? Co? Ej, e, co? E? E? Co tu się wydarzyło? No i tak przechodzimy do progresu postaci, co tam się działo przez te dwa miesiące. Wracając do poprzedniego klipu, dalej nie wiem, co tam się wydarzyło. No, a jeżeli chodzi o postać, to tak, wbiliśmy dużo leveli. Przez te dwa miesiące udało nam się zdobyć czterysta trzydziesty dziewiąty level, czyli siedemdziesiąt dwa levele. No prawie siedemdziesiąt trzy, no bo zaraz będzie level up. Z tego trzydzieści leveli udało się wbić przez tego świątecznego dubla. Wtedy był double przez cały tydzień od poniedziałku do piątku. Więc wtedy to, to był kosmos, piękne ekspienie, tym bardziej, że był Team Hunt. No, więc leveli siedemdziesiąt dwa. Głównie skupiamy się od dłuższego czasu na bestiarce, dlatego ten level też nie jest jakiś taki super fenomenalny. Jeżeli chodzi o bestiarkę, to tutaj mamy już sześć tysięcy dziewięćset punktów ogółem i chcemy odblokować Savage Blowa na tier dwa, czyli brakuje jeszcze dwieście punktów i wtedy troszkę przystopuję. No ogólnie tych punktów dużo, dużo, dużo. Jeżeli chodzi o skarbonkę, to mamy w tej chwili trzydzieści sześć milionów, przy czym jutro niedziela i jutro sprzedajemy luta, więc będzie pewnie zaś koło czterdziestu pięciu milionów. I tak, jeżeli chodzi o ekwipunek, też poczyniliśmy znaczny progres. Tak jak widzicie, mamy tutaj Alicorn Helmet warty sto dwadzieścia milionów, Gnome Armor warty pięćdziesiąt milionów, Fabulous Legi T trzy warte dziewięćdziesiąt pięć milionów.
Soul Bleedera za sto siedemdziesiąt milionów i jeszcze mamy gdzieś tutaj schowanego Alicorn Ringa. Tak jest, Alicorn Ring i on jest za około pięćdziesiąt milionów. No i mamy jeszcze te stare Gravesy, ich nie sprzedawałem, więc trochę tego jest. Zapytacie, jak do tego doszło, że tyle, tyle kasy nagle się zrobiło i mamy taki dokokszony ekwipunek, moim zdaniem dokokszony. No to tak, nie będę owijał w bawełnę, jeżeli chodzi o łuk i pierścień, to okres świąteczny sprzyja robieniu prezentów, więc zrobiłem sobie prezent. Na święta zrobiłem sobie prezent w postaci Soul Bleedera, a na Nowy Rok zrobiłem sobie prezent w postaci pierścionka, czyli Alicorn Ringa. No, jeżeli chodzi o łuk, to wyszło ponad sześć stówek, a jeżeli chodzi o pierścień, to tam dwie stówki. Tak, to chore kwoty, ale tak działa ta gra. Takie tutaj są ceny. Natomiast jeżeli chodzi o resztę ekwipunku, czyli na przykład te Fabulousy, Gravesy, um, Gnome Armor czy Alicorn Helmet, to wszystko jest zrobione po prostu farmieniem, no głównie bossów, tak? Jak widzieliście na filmiku, parę złotek posypało, w tym Gnome Legi, które z, z chyba poszły za dwadzieścia trzy i pół miliona. Więc tak się po prostu farmi i zarabia w drodze do wyższego poziomu. Tym bardziej na parę postaci. Ostatnio staram się robić codziennie jakieś Gravesy, Goldy. Zrobiliśmy dostęp na Despora, na którym jeszcze nie byłem, dostęp na Zelosa, na którym jesteśmy codziennie i super, super sprawa, super zabawa. Dostęp na mini arenę, też bardzo krótka sprawa, arena i finał codziennie można robić i codziennie szansa na itemy. Zresztą widzieliście też na klipie, tam Dreamwalkersy wyleciały z mini areny, z finału dwa fiolety naraz, no dropią te itemy, dropią. I tak nie mam takiego szczęścia jak co po niektórzy, którzy dropią nawet złoto dziennie, ale jest wciąż tendencja wzrostowa. Następne, co planujemy kupić, to będą buty Soul Stalkery, które wydają się mega mocne, ale jeżeli chodzi o ich dostępność, to jest dosyć biednie, bo ich praktycznie nie ma. Jest jedna sztuka za dwieście siedemdziesiąt osiem milionów i no i no nie ma. No więc na razie zbieram pieniądze. Myślę, że jak już będę w okolicach możliwości kupienia tego, liczę za jakieś sto pięćdziesiąt milionów, to no to wtedy sprzedam te Fabulousy, chociaż super zabawa z tym awatarem, często się odpala, więc jest to przyjemne dla oka, w szczególności, że głównie robię bossy i na bossach no też Też się pojawia. Fajna zabawa. No, więc jeżeli chodzi o bestiarki, to cały czas idziemy do przodu z bestiarkami. No nie pokażę wam wszystkich, które w tym czasie wbiłem, bo tego było mnóstwo. A jeszcze nadchodzi Rapid. A w tym okresie dwumiesięcznym był mini Rapid, czyli przez chyba tydzień albo dziesięć dni był zwiększony resp dwukrotnie, więc też korzystaliśmy i wbijaliśmy dużo bestiarek. Tak jak powtórzę, mamy już prawie siedem tysięcy na ten poziom, to jest chyba fajny wynik. I chcę dobić siedem tysięcy sto, by mieć piątego charma i wtedy skupię się na levelu, może do pięćsetnego. No ale to myślę, że w następnym odcinku już sobie spokojnie zobaczymy. A jeżeli chodzi o następny odcinek, to postaram się go szybciej zmontować, ale zależy od materiałów, czy będą, czy ich nie będzie. No, nie będę też wrzucać pustych materiałów, które niewiele wnoszą. Na przykład zrobić serię slajdów z level upem to nie jest sztuka i nie wiem, czy by wam to odpowiadało. Natomiast jeżeli was to interesuje i chcecie taką formę, tak jak za dawnych czasów ludzie robili takie story ze swojej postaci właśnie ze screenshotami, jeżeli was to interesuje, to, to dajcie znać, to wtedy mogę się zastanowić, by zmienić troszkę format. No i tak, zapraszam oczywiście na streamki codziennie. Co niedzielę wprowadziłem formułę losowania pięćdziesięciu Tibia coinów, tak o, po prostu dla, dla widzów. Nie ma tam dużych wymagań, więc myślę, że każdy widz spokojnie się załapie. To co? To chyba na dzisiaj kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się na streamkach. Więc hej yo!